Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek i bardzo miło mi Państwa tutaj gościć. Dzisiaj wspólnie przyjrzeć się mamy okazję nowej ofercie Biedronki, która to oferta obowiązywać zacznie już od czwartku. Znajdziemy sporo ciekawych produktów, jak i atrakcyjnych promocji, chociażby na mięso. A skoro o mięsie mowa, to czas najwyższy zająć się kotletem. A kotletem zająć się należy chociażby z tego powodu, że pomimo, że to potrawa bardzo powszechna, popularna i lubiana, to także bardzo ciekawa. Już samo zdefiniowanie kotleta nie jest takie proste, jak mogłoby się wydawać. Zazwyczaj twierdzi się, że to po prostu usmażony kawałek mięsa. Niektórzy nawet twierdzą, że tylko schabowego. Ale przecież kotlet mielony nie jest podobny do schabowego ani trochę, a jednak nikt nie poskąpił mu prawa do używania nazwy kotlet. Do tego raz kotlet panierowany, innym razem nie, a jeszcze innym razem jest ziemniaczany. Dokładnie tak, bo warzywne, w tym ziemniaczane kotlety także są bardzo popularne. Chociażby znane wszystkim z wakacji w Egipcie, Tunezji czy Turcji falafele. Sprawa się jeszcze dodatkowo komplikuje, gdy ktoś nazwie schabowego sznyclem wiedeńskim. Chociaż należy pamiętać, że wiedeński sznycel jest z cielęciny. Włosi natomiast ze wspomnianego sznycla nie usunęli kości i nazwali go ponownie kotletem, tyle że po mediolańsku. Swoją drogą dyskusje pomiędzy Włochami i Austriakami o to, kto pierwszy wymyślił to danie, trwa już chyba setki lat i prawdopodobnie nigdy nie zostanie rozstrzygnięty. Takich konfliktów i dyskusji jest zresztą w świecie kotletów więcej. Dlatego chyba nie warto zbytnio wgłębiać się w zasadność jakichkolwiek tego typu twierdzeń, tylko rozkoszować się smakiem takiego kotleta, jaki lubimy najbardziej. A lubimy najpewniej je wszystkie. Można więc już teraz wybrać się po stosowne składniki do tego dania, ale najpierw warto przeanalizować, co popularne sklepy mają obecnie w najatrakcyjniejszych promocjach. Można to zrobić na kanale Gazetki i Promocje i to codziennie. Licząc więc na Państwa ponowną wizytę, mówię do zobaczenia i miłego dnia.